W moim życiu i pracy zawodowej staram się być wiarygodny, zachować pewną integralność i pokazać, że to, co mówię, to, do czego zachęcam pacjentów, dotyczy również mnie. W tygodniu kilka razy chodzę na basen, biegam, jeżdżę na rowerze. WHO zaleca około 1,5 godziny intensywnej aktywności fizycznej tygodniowo z zamianą na 2,5 godziny umiarkowanej aktywności fizycznej. Pacjentom młodym z początkami nadciśnienia zalecam o wiele bardziej intensywną tą aktywność fizyczną, do tętna spokojnie 140 na minutę, tak? Natomiast osobom starszym zdecydowanie mniejsza aktywność fizyczna. Musimy pamiętać, że obecne zalecenia dietetyczne promują dietę typu śródziemnomorskiego z zwiększoną ilością warzyw, owoców i ze zmniejszoną ilością białka zwierzęcego. W pierwszym stopniu nadciśnienia zaleca się zmianę trybu życia i zwiększenie aktywności fizycznej. Naprawdę bardzo wielu pacjentów, którzy przyszli do mnie z nadwagą, z początkiem nadciśnienia, leczeni metodami niefarmakologicznymi. Musimy pamiętać, że kilogram nadwagi to jest do 2 mm ciśnienia więcej, więc samą tą redukcją masy ciała plus aktywnością fizyczną jesteśmy w stanie zdziałać cuda.